Cześć, z tej strony Kushi, zanim zaczniemy odcinek, ważna informacja dla Was. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest GTARCade. Jest to strona z darmowymi grami na komputer i na telefon. Można grać w nie zarówno przez przeglądarkę, jak i ściągnąć sobie do tego dedykowaną aplikację, także macie wybór, czy chcecie mieć szybki dostęp z każdego urządzenia do swoich gier, czy po prostu mieć do tego apkę i mieć wszystko w jednym osobnym miejscu. Przypominam, że gry na tej stronie są darmowe. Z najciekawszych tytułów mamy Era of Celestials, Rangers of Oblivion, czy na przykład Dark Orbit. Duża część tych gier zajmuje wysokie miejsce w rankingach najczęściej ściąganych gier, na przykład na sklepie Play, także gry są naprawdę ciekawe i warto wbić na platformę GTARCade. Link zostawiam Wam w opisie. Pamiętajcie, że rejestrując się z mojego linka dostajecie specjalnego darmowego gift packa. Zaczynamy odcinek. Słuchajcie, jest kilka bardzo ważnych informacji na temat eventu, który trwa obecnie w Pokémon GO. Przede wszystkim jest lista nowych questów. Są tylko 4 nowe questy związane z eventem Detektywa Pikachu, ale te questy są ważne. Można z nich trafić naprawdę ciekawe Pokemony, w tym jednego Pokemona, którego myślę, że wiele osób bardzo, bardzo szuka i bardzo, bardzo potrzebuje. Zwłaszcza dotyczy to nowych graczy. Także słuchajcie uważnie. Jeśli chodzi o trwający event, który potrwa, przypominam, do 17 maja, mamy takie specjalne questy. Złap Bulbazaura. To jest tam opisane złap Pokemona, nasiono, bla, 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 ale chodzi o złapanie Bulbazaura i nagrodą jest Treecko, który może być shiny. Złap ognistą ewolucję Eevee, chodzi oczywiście o Flareona, którego można złapać na dziko podczas tego eventu. Nagrodą jest Arcanine. Mega ciekawa nagroda za questa, chyba przyznacie. Kolejny quest. Złap wodnego Pokemona noszonego w plecaku. Chodzi o Psyducka. Nagrodą jest Magikarp, może być shiny. I teraz najważniejszy, najciekawszy quest z tych wszystkich nowych questów. Złap 10 Jigglypuffów, Aipomów lub Snubulli. Co jest nagrodą za tego questa? Ditto. Także jeśli potrzebujecie Ditto do swojego questa, na przykład na Mew, bo tam jest takie wymaganie złap Ditto, albo jeśli macie jeszcze Ditto w Pokédexie, albo po prostu lubicie Ditto, chcecie złapać Ditto, to to jest wasza najlepsza szansa na zdobycie Ditto. Ja mam tego questa w sumie, zrobiłem go i nie odebrałem nagrody, także zaraz sobie dosłownie przetestujemy, jak to wygląda w praktyce. I powiem wam, że podczas tego eventu naprawdę respią się bardzo, bardzo ciekawe Pokemony na dziko. Wczoraj robiłem live'a na Facebooku, takiego terenowego. I spotkałem na dziko na przykład Flareona, spotkałem na dziko również Charizarda, co ciekawe. I wielu z Was też mi pisało, że spotkało też Charizardy na dziko. Także oczywiście te rzadkie respy na dziko są w związku z filmem Detektyw Pikachu, no bo te Pokémon najwyraźniej pełnią tam jakąś ważniejszą rolę w tym filmie. Ale przede wszystkim spawnuje się bardzo, bardzo dużo Aipomów, tak jak widzimy na Nearby'u i to dobrze, bo oczywiście szukamy Shiny Aipoma, którego jeszcze nie udało mi się zdobyć. Będę polował, będę próbował. Jeśli chodzi o listę bossów rajdów, tak wygląda obecnie. Kilka ciekawych naprawdę pozycji. Dużo możliwości na shiny Pokemony. Ja tutaj widzę w pobliżu gdzieś rajda na Psyducka. W sumie nie głupie zrobić takiego rajda, chociaż jest kawałek daleko. Nie wiem, czy zdążyłbym tam podejść. Chyba nie, chyba bym nie zdążył. Szkoda, bo zawsze jest lepsza szansa na złapanie shiny Pokemona z rajda niż na dziko. Ale wracając do tematu questów, patrzcie. Tutaj jakiś questik na Stardust, ale quest, z którego dostanę Ditto, to jest ten quest.
Zubat? A, no właśnie, co z tym Zubatem? Zrobimy sobie tak, bo coś mi się wydaje, że to nie jest Zubat tak naprawdę. Szkoda, że w postaci Zubata, bo nie będzie tak łatwo ustrzelić go, ale spróbujemy. Nie lubię rzucać Zubatów, a wy? O, okej, dostał Greata, jeden z gorszych Pokemonów do rzucania, naprawdę. I uwaga, uwaga, uwaga! Cóż za niesamowita niespodzianka! Nie spodziewałem się tego całkowicie, przemienił się w Ditto. I to mój pierwszy Pokémon dzisiaj w ogóle i 6 candy do Ditto. W ogóle patrzcie, że mam ponad 300 candy do Ditto. W sumie dzisiaj po raz pierwszy ever złapałem Ditto na Pineapie, no bo normalnie w sumie nie wiesz nigdy, że złapiesz Ditto. Także po prostu widzisz jakiegoś tam Sentreta czy coś, no to łapiesz tak sobie i wyskakuje Ditto. Co oznacza, że skoro mam ponad 300 candy do Ditto, a nie łapałem ich nigdy na Pineapie, to musiałem złapać do tej pory około 100 Ditto. Także jak ktoś z Was jest nowym graczem, mówicie, o kurczę, nigdy nie złapię Ditto, one są takie rzadkie, nigdy nie mogę złapać żadnego Ditto. Ta gra wymaga czasu i cierpliwości, naprawdę. Mówię to z perspektywy osoby, która gra 3 lata i złapała 100 Ditto około. Może niecałe, może troszkę candy mam, nie wiem skąd, z transferowania w sumie też trochę pewnie mam candy, więc może trochę mniej niż 100, ale prawie 100 Ditto. Wszystko przychodzi z czasem niestety w tej grze, także trzeba być cierpliwym w Pokémon GO. Tego questa sobie zostawiam, bo mi się bardzo, bardzo podoba ten quest, a mianowicie nagroda za niego, 3 Rare Candy, bardzo fajna nagroda za questa, ale poszukamy jeszcze nowiutkich questów w sumie z eventu. Może nam się znowu trafi ten na Ditto. Fajny quest, lubię łapać Ditto, w ogóle Ditto jeden z moich ulubionych Pokémonów, naprawdę. Tak bym chciał, żeby Shiny Ditto pojawił się w Pokémon GO. Chciałbym Shiny Ditto, no ale to jeszcze potrwa na pewno, zanim tego Pokémona kiedyś uświadczymy w grze. A, jeszcze ciekawostka taka, ostatnio nie miałem w ogóle szczęścia do Shiny. Fatalne, fatalne szczęście do Shiny, na żadnym evencie nic nie zdobyłem. A kilka dni temu, przypadkiem wykluwając jakieś randomowe jajko, Shiny Pichu. Tylko że ja już miałem Shiny Pichu wcześniej, także to nie jest dla mnie nic nowego, no ale kolejny Shiny Pichu mi się trafił z jajka, nie? No okej, wolałbym coś innego, ale zawsze Shiny to Shiny. Czerwone światło mam, to sobie zobaczę, czy może jakiś Lucky Friendów tutaj wbije. Hikomikos jest moim Lucky Friendem. Tutaj myślałem, żeby może Moltres za Moltresa się zamienić z nim. Moltres najlepszy ognisty DPS, także w sumie to jest dosyć ważne, żebym o tym wspomniał, bo teraz jest ten event, gdzie jest Charizard i Flareon. Pamiętajcie, że tego Charizarda, no fajnie, że on się respi na dziko, ale już nie złapiecie go z movesetem, który był na Community Dayu niestety. Także Czarek i Flareon, no fajne te Pokemony ogniste, wiadomo, ale Entei i Moltres to są najsilniejsze Pokemony ogniste. Jeśli nie macie możliwości zdobycia tych Pokemonów, bo na przykład znowu jesteście nowymi graczami albo akurat wtedy nie graliście, jak były te Pokemony do zdobycia, słuchajcie, już niedługo Community Day na Torchika, tak? Będzie miał Blaze Kicka, już to wiemy, że będzie Blaze Kick, nowy, silny, ognisty atak. Także nie przegapcie naprawdę tego Community Day'a i zróbcie sobie jak najwięcej tych Blazikenów z Blaze Kickiem po prostu. Już teraz możecie się zacząć tradować na Lucky Torchiki. Jeśli macie jakiekolwiek Torchiki, tradujcie się za nie. Może trafi się Lucky. Warto jeszcze przed eventem zbierać Lucky Torchiki. Otwieram gifty. Tutaj widzę, że Darek szpanuje swoim nowym Shiny.
No trochę zazdroszczę, zazdroszczę, też bym takiego chciał, nie powiem. To co? Małe, krótkie polowanie na Shiny Aipoma. Troszkę ich posprawdzam, ale szansa, że akurat na odcinku trafię Shiny, nie jest zbyt duża. Tak wspominałem dzisiaj o tym live na Facebooku, słuchajcie. Ja oczywiście dalej będę robił filmy na YouTubie tak, jak robiłem do tej pory. Filmy na YouTubie to jest moja główna działalność. Myślę, że nigdy z tego nie zrezygnuję, bo daje mi to bardzo dużo satysfakcji. Także o to się nie martwcie, moja działalność na YouTubie cały czas trwa i ma się dobrze, ale live'y są teraz na Facebooku. Myślę, że większość z Was wie, ale może ktoś nie wie, także tylko przypominam. Live'ów nie trzeba oglądać i tak, szczerze mówiąc, jak robiłem te live'y na YouTubie, to nie oglądało ich zbyt wiele osób. Mam nadzieję, że teraz jak będę to trochę rozbudował na Facebooku, to w miarę upływu czasu będzie troszkę większa widownia. Także również macie oczywiście w opisie tego filmu linka do mojego Facebooka. Wystarczy tam lajka, dzwoneczka, dostaniecie powiadomienia, jak będzie jakiś livestream, a są bardzo, bardzo często. Mr. Mime oczywiście też się pięknie spawnują na evencie, zwłaszcza ze względu na pogodę, to w sumie dzisiaj będzie ich jeszcze więcej. Trochę zmarnowana szansa moim zdaniem przez Niantic na dodanie Shiny Mr. Mime'a, a mieliśmy już precedens, że Shiny Pokemony dodano, Solroka i Lunatona, chociaż pewnie, no, gdyby dodano tylko Shiny Mr. Mime'a, to cała reszta świata by się wkurzyła, że Europa dostała nowego Shiny, a cała reszta świata nie. Także w sumie, jak się zastanawiam nad tym, no to jednak Niantic pewnie, jeśli wprowadzi kiedyś Shiny wersji regionalnych Pokémonów, no to wszystkie naraz. Zrobi po prostu event regionalnych Pokémonów, że regionalne Pokémony będą się mega respić wszędzie na świecie, te, które są u Ciebie w regionie. No i możesz też złapać jego wersję Shiny. Wydaje mi się, że to jest logiczne rozwiązanie, że kiedyś właśnie w ten sposób wprowadzą wersję Shiny regionalnych Pokémonów. O, znowu trafiłem quest na Ditto. 10 Jigglypuffów, Aipom, Snubbull. Fajnie. Jakaś wystawa widzę na... Jak się ten plac nazywa? Solidarności? Tutaj flaga Turcji, tylko tak jakoś udaje spadochron. To jest symbol falangi. Zamiast energii atomowej robić wiatraki. McDonald's to kupa. Chrześcijaństwo nie żyje, domyślam się. Polacy to chlejusy. Polacy to chlejusy. <laughs> Co za rasistowska rzecz, jak można tak w ogóle powiedzieć o całym narodzie, nie? Polacy to chlejusy. Ale powiem wam, że ja jestem bardzo zwolennikiem wolności słowa, także pomimo, że ta wystawa obraża w sumie cały naród i tak dalej, no to ktoś chciał się tak wypowiedzieć w ten sposób, zrobił sobie wystawę artystyczną, no i spoko, no ja nie mam nic do tego, nie podoba mi się, to po prostu nie czytam, idę dalej, nie? Polowanie na Aipomy trwa. No wczoraj 3 godzinki polowałem bez skutku. Jeszcze myślę, że jutro też zrobię takiego 3-godzinnego live'a, żeby troszkę popolować na tego Shiny Aipoma. Żałuję bardzo, że na poprzednim evencie z Shiny Pokemonem, czyli Diglettem, nie miałem za dużo okazji pograć, także tym razem się bardziej postaram na tego Shiny. No oczywiście w Pokemonach, tak jak w życiu, no kto więcej gra, ten po prostu złapie więcej Shiny. Najczęściej tak jest, co nie? Słuchajcie, ważna kwestia, jak złapać detektywa Pikachu? Bo może ktoś z Was nie wie na przykład. Wiem, że już trzeci raz w tym filmie zwracam się do nowych graczy, także przepraszam wszystkich weteranów, że tak dzisiaj bardziej dla nowych graczy, no ale może ktoś nie wie, może wszedł dlatego w ten film, żeby się dowiedzieć. Słuchajcie, jeśli chcemy złapać detektywa Pikachu podczas tego eventu do 17 maja, wchodzimy tutaj pod tą gwiazdką, którą sobie teraz klikam, jest zdjęcie, tak? Na różnych telefonach może różnie wyglądać tryb robienia zdjęć. U mnie jest tryb AR+, więc mogę tak sobie, wiecie, robić zdjęcia Pokemona Obracając go w różne strony, włączając mu animację i tak dalej. Także to jest ten taki troszkę lepszy tryb robienia zdjęć. No i słuchajcie, robię zdjęcie. O! Co to? Ktoś tu na tym zdjęciu się wbił. Oczywiście photobomb, czyli nasz detektyw Pikachu zrespi się teraz dokładnie obok mnie. O, dostałem odznakę za 10 fotobombów. Wow, dopiero teraz, ale rzadko to robię, naprawdę. Normalnie poza eventem w ten sposób łapie się Smeargla. Także jak nie macie Smeargla w Pokédexie, no to oczywiście to jest sposób. Detektyw Pikachu tutaj stoi. Pamiętajmy, że można go spotkać tylko raz dziennie w ten sposób. Pisały do mnie osoby, Kushi, robię 350 zdjęć i nie mogę spotkać detektywa Pikachu. Ja tam tłumaczę, tłumaczę, a się okazało, że ta osoba już spotkała jednego i teraz po prostu chciała spotkać drugiego w ten sam dzień i robiła 350 zdjęć i nie wychodzi. No, nie da się. Tylko jeden dziennie. Tak samo jak ze Smearglem, pamiętajcie. Na tym polega fotobomb, że można zrobić tylko jednego dziennie. Hop. I to właśnie będzie mój drugi detektyw Pikachu, wczoraj jednego już złapałem, ale oczywiście chociażby dla odznaki. I przypominam, że tego Pikachu nie można spotkać w wersji Shiny. Niantic potwierdzał to na Twitterze. A w sumie, skoro już mam dwa te Pikachu z czapką, ten był lepszy, co wczorajszy, to słuchajcie, jednego zewoluuję. Zobaczę, czy będzie detektyw Raichu, no bo w sumie tak naprawdę to nie jest prawdziwy detektyw Pikachu, tylko to jest Pikachu przebrany za detektywa z filmu, więc teoretycznie to jest tylko taki kostium, tak? Więc jak ewoluuje w Raichu, to powinien wyjść Raichu z czapką detektywa, nie? I co, i co, i co? No bez kitu. Nawet fajnie wygląda. Chociaż nie wiem, czy mu pasuje. Bardziej pasuje Pikachuowi. No to wygląda tak troszkę dziwnie. Po prostu dziwnie. No ale jest taki detektyw Raichu, nie? Także przypominam, jak ktoś nie wie, sposób stuprocentowy na złapanie detektywa Pikachu. Robisz jedno zdjęcie, nie ma go, wychodzisz, bierzesz innego Pokemona, jemu też robisz jedno zdjęcie, nie ma, to wychodzisz i robisz od nowa kolejnemu Pokemonowi jedno zdjęcie. Nie róbcie więcej niż jednego zdjęcia jednemu Pokemonowi, nie trzaskajcie po 500 tych zdjęć jednemu Pokemonowi, bo to nic nie daje. O, fajnie Aipony, fajnie też Cubone, Cubone też mogą być shiny, także to mi się mega podoba. W ogóle podczas tego eventu jest mega duży potencjał na shiny. To wam muszę powiedzieć, bo kurczę, tyle Pokemonów w sumie, które się spawnują podczas tego eventu, może być shiny. No chociażby oczywiście Aipom, tak? Ale również Cubone, o którym wspomniałem. Jak spojrzymy na Nearby, to tak. Magikarp też może być shiny. Snubbull też bardzo często występuje podczas tego eventu. Psyduck, kolejny shiny potencjał. Bulbasaur również. Bym się zdziwił, jeśli nie złapię żadnego shiny podczas tego eventu. No chyba że rzeczywiście będę mało grał, no to wtedy okej. Ale jak będę chodził codziennie i chociażby albo grał parę godzin, albo włączał Go-Tchę parę godzin. A właśnie, propos Go-Tchy, <laughs> link w opisie tradycyjnie, do strony polskiego oficjalnego dystrybutora. No ale jeśli będzie chodzić ta gra po parę godzin dziennie rzeczywiście, no to myślę, że na pewno, na pewno jakiś shiny siądzie. Dovahkiin, Dovahkiin, Naloxin, Losvarin, Aquinolok Palgran.
O, miejsce w gymie. O, kolejny shiny, którego nie mam. Przystawię tu detektywa Raichu. Podkarmię komuś snorka. Niedużo mi brakuje w sumie do srebrnej odznaki. Myślicie, że dam radę teraz bić? I Sedinum, ktoś ma nick. Sedinum to jest łacińska nazwa Szczecina. Taka ciekawostka. Każde miasto w sumie ma swoją łacińską nazwę, przynajmniej z tych miast w Europie, bo wiadomo, że na przykład, nie wiem, Tokio pewnie nie ma swojej łacińskiej nazwy, a może ma, nie wiem. Ale w Europie wszystkie miasta miały swoje łacińskie nazwy, na przykład, nie wiem, Wrocław to Wrocławia bodajże. Tak samo jak kiedyś na przykład, nie wiem, królowie Polski też nie zawsze zapisywali swoje imiona po polsku, tylko po łacinie. Kurczę, odrobinkę zabrakło, no nie mogę dobić tego z tej srebrnej odznaki. A propos tych łacińskich nazw, czasem bywa tak, że na przykład ludzie z innych krajów nie wiedzą, że Kopernik był Polakiem, bo za granicą on był znany jako Nicolas Copernicus, czyli pod swoim łacińskim nazwiskiem. Jest i Bulba. Bulba oczywiście mam shiny, to nie jednego, wiadomo, był Community Day na niego, ale nawet bym nie pogardził w sumie takim shiny. Cubone też mocno się respi podczas eventu. I muszę wam powiedzieć o tym evencie, że w sumie niestety jest to kolejny event, który bardzo skupia się na Pokémonach z pierwszej generacji, no ale tym razem tak wyszło, tak? Te Aipomy są tak mniej z pierwszej generacji, no ale jednak większość Pokémonów w filmie, domyślam się, że musieli dać z pierwszej generacji, no bo chcieli też, żeby ludzie kojarzyli te Pokémony, nawet ci, którzy już ledwo pamiętają Pokémony, albo chociaż tylko trochę kojarzyli Pokémony gdzieś tam z dzieciństwa czy skądś, żeby też jakby skojarzyli te wszystkie poksy ze swoich wspomnień, idąc na ten film do kina, także no wiadomo, że tutaj scenarzyści musieli jak najwięcej Pokémonów umieścić właśnie tych z pierwszej generacji w filmie. A film w Polsce dopiero 31 maja. Trochę lipa, co? Tylko Rumunia, z tego co słyszałem, ma jeszcze później od nas premierę, no bo światowa premiera już była, także na przykład jak chcecie jechać do Niemiec, bo jesteście blisko granicy, a nie przeszkadza wam obejrzenie filmu na przykład po angielsku, a z niemieckimi napisami, to polecam. W Niemczech już jest, w Czechach mi się wydaje, że też. Jak ktoś mieszka przy granicy gdzieś, no to możecie lecieć do kina za granicę. Chyba że czekacie na polski dubbing, no to tutaj trzeba poczekać. I jeszcze dwa się tu załapały. Hop. I siedzi. I tam questik przy okazji zaliczony. Zaraz sprawdzimy tego Ditto. Czy znowu będzie pod postacią Zubata? Tak. Piszcie w komentarzach, wydaje mi się, że możliwe, że po prostu zawsze jest Zubatem w tym questie. Żeby nie było za łatwo go rzucić dobrze. O, nie dałem pineappa. Mam szansę się zreflektować. Oczywiście nie ma sensu w sumie zbierać tych candy do Ditto, nie ma sensu nigdy wzmacniać żadnego Ditto, ani nic takiego. No cóż, byłoby bezcelowe, no ale nie wiem. Tak sobie zbieram. Może kiedyś będzie to miało jakiś cel w tej grze, na przykład wzmocnienie Ditto. Może kiedyś będzie można nim grać na przykład na PvP i będzie w miarę ciekawy. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. A tymczasem zostawcie łapę i słuchajcie, na koniec zostawiam Was z wiadomością od sponsora dzisiejszego odcinka.